Siemano, dzisiaj Wam pokażę, jak przeserwisować takiego Foxika trzydzieści sześć w kaszanie. Serwis jest dość prosty, więc bierzemy się za to szybko, nie ma co przedłużać. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić standardowy serwis, czyli wymienić oleje w goleniach i jak wymienić uszczelki kurzowe i olejowe. Nie jest nic trudnego, trochę obeznania i tyle, albo oglądać ten filmik i będzie. Mam tutaj drugiego Foxa. Na TikTokach mi pisaliście, eee, kupiłeś to oba rozjebane, X D, X D. Ogólnie to ten jest rozjebany i już jest w sumie sprzedany całkowicie, na nim będziemy robić niby serwis, nie? Po prostu nie chce mi się z tego zalewać znów oleju, bo już go przeserwisowałem i będzie wszystko tak samo dla was. Ten ma pęknięcie tutaj, w tym miejscu i teraz już tutaj, bo te golenie były z tego i dlatego oba były zepsute. Tak jakby złożyłem jedną bestię bez żadnych pęknięć, wszystko git, wszystko działa i tyle. A ten tutaj sprzedałem za trzy stówki. Wszystko, wszystko w kaszynie, bo to jest wszystko ogólnie rozjebane. Ale dobra, y, ja go zakładam na statyw, znaczy na, sta-, no, na stojak i szybciutki serwis, pokażę Wam jak, jak co zrobić. A więc tak, jak już założyliście tutaj sobie, czy tam nie wiem gdzie tam chcecie, to po pierwsze musicie spuścić powietrze tutaj wentylkiem, już mam to zrobione, więc biorę się za odkręcanie dolnych śrub tutaj mocujących. Ogólnie wy tu będziecie mieli rebound, nie? Tak jak jest tutaj. O kurde. Tak jak jest tutaj. Musicie no odkręcić jedną śrubeczkę i to wam zajdzie tyle. Jak już zdejmiecie rebound, to teraz musicie odkręcić te dwa y, tutaj dolne golenie. Y, odkręca się je kluczem y, w tym miejscu piętnastką, a tutaj dziesiątką. Ja mam grzechotkę, więc mi to szybko pójdzie. Y, ogólnie one nie są zazwyczaj mocno dobite, więc się robi tutaj ufa. I teraz jak już macie ściągnięte górne, yy, znaczy no, te śrubeczki, to bierzecie i nakręcacie je troszkę. Tak troszkę tylko. Z drugiej strony to samo robicie, u mnie tego nie zrobimy, ale coś poradzę. Yy, nakładacie sobie tutaj, to jest najlepszy sposób, nakładacie tutaj yy, sobie nasadkę. Teraz przez tą nasadkę musicie uderzyć kilka razy. Ok, aż wam tutaj po prostu widać, że to pójdzie na dół. Z drugiej strony robicie to samo, nakładka, pyk, pyk. Dolne golenie to prawdopodobnie będziecie mieli olej, chyba że macie tak zagrzebiały amortyzator, że no. A więc tak, ja wam polecam teraz trochę ściągnąć. Jak widzicie tutaj za chwilę mi to Wyskoczy. Aha, dobra, to jest wbite, muszę. Kurwa. No i teraz musicie ściągnąć dolne golenie. Yy, będziecie mieli w nich olej, więc polecam Wam yy, podłączyć sobie tutaj jakieś miseczki, miskę na olej i będzie wszystko w porządku, nie wyleje Wam się na podłogę. Yy, więc teraz tak powoli ściągacie dolne golenie. Uwaga, bo tu będzie olej, prawda, kopa, więc yy, tutaj podłóżcie sobie jakąś miseczkę. U mnie tego nie będzie, bo to jest na potrzeby testowe i amortyzator jest w stanie jakim jest stanie i nie ma nad nim oleju. Więc ściągacie. No, zresztą widzicie stan tego amorka. On jest po prostu na rozjebanie, nie? Macie dolne golenie, zlany olej, pyk, pyk, musicie go zlać. Teraz wam pokażę, jak wymienić uszczelki yy, kurzowe. Najlepiej mieć specjalne narzędzie do wywalania uszczelek. Ale jak nie macie, polecam wam zabrać klucz, czternastkę, uważać na uszczelki, które są tutaj olejowe i podważyć, aż poczujecie twardy moment i po prostu podważyć. O, proszę bardzo, kurwa. Teraz wam polecam wyjąć tutaj od razu kurzej, yy, no, tą olejową. Mam wyciągniętą. I tutaj tak samo olejową. Jeżeli nie macie na zamian uszczelek olejowych, polecam wam je zamoczyć sobie w oleju, tak jak tam. Yy, no, żeby po prostu lepiej smarowały, prawda? Przeczyścić sobie je, założyć z powrotem. I przy wbijaniu nowych uszczelek yy, ważne jest, żeby one równomiernie siadły sobie na, na rancie naszych dolnych goleni. Żeby to zrobić, nie chce mi się tego tam nawet zakładać, yy, to po prostu wystarczy równomiernie nacisnąć palcami, nie trzeba żadnych wbijaków, naprawdę, yy, nie wiem, <laughs> to palcami mogę tu wcisnąć. Jakimś kluczem musicie tutaj poprawić każdej ze stron, żeby to ładnie weszło, no nie, nie tak jak ja. I teraz tutaj druga tak samo paluszkami wchodzą. Pyk. No, jest luksus, tyle wystarczy. Teraz zakładamy dolne golenie. Jak zalewamy? Ja Wam za chwilę to wszystko pokażę. Zakładamy dolne golenie. Uwaga, żeby Wam tutaj nie przyczasły uszczelki. Muszę Wam ładnie wejść, ok. Teraz jak już Wam ładnie weszły, no tu mi nie weszedł tłumik jedynie, więc dobra, ale i tak yy, opuszczę to sobie na sam dół. I teraz przechylcie go do góry na Waszym trzymaku. Jeżeli takowy posiadacie, jak nie, no to nie wiem, powodzenia. W ten sposób. Tak, żeby olej, który będziemy wlewać, yy, nie wiem, po prostu się nam nie zlał na ziemię. Musimy trochę dać do góry yy, dolne golenie, żeby tu były szpary, prawda?
Zalewam tu olej. Yy, ja używam takiego zawsze od Motorexa. Yy, tego nie polecam akurat. pięć W nie, nie lejcie. dziesięć W lejcie, piętnaście, yy, siedem i pół W to jest już taki optymalny. pięć W jest trochę za bardzo sraczkowaty. Yy, bierzecie, nalewacie sobie do jakiegoś naczynka i w przypadku Foxa trzydzieści sześć yy, ja leję trzydzieści mililitrów yy, na stronę tłumika yy, i dwadzieścia na stronę yy, komory powietrznej razem tam z, zależy czy macie tarasa czy tam flauta. Ja mam tutaj strzykaweczkę, to jest najlepsze co może być naprawdę. Pobieracie sobie strzykaweczką, pyk, pięć mililitrów i wlatywacie pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, tutaj dwadzieścia. Jak jest wszystko dobrze już yy, zalane, to musicie go tutaj sobie ładnie odwrócić albo trafić. Zależy jak macie skilla w trafianiu. Żeby wam ładnie tutaj, tak samo widzicie, te dwa bolce trafiły, nie? Teraz jak już nam bolce trafią. O kurwa, wyjebało go. No i jak sobie już tutaj traficie, yy, to przykręcacie wszystko z powrotem. Weźcie sobie tutaj tę nakrętkę. Przykręcacie ładnie. Przykręcacie ładnie. Zakładacie serii banda, cyk, cyk, cyk. Wszystko jest już pizduś, glacuś, amortyzator gotowy do jazdy. Yy, ogólnie polecam moje serwisy. Możecie wpadać na Instagrama, którego macie tutaj teraz podanego. O. I ja wam chętnie przeserwisuję amortyzator. Myślę, że po tym poradniku pokazałem, że jestem w pełni profesjonalistą. No. Kurwa, właśnie, jeszcze miałem wam wlepy pokazać. Jak ktoś by chciał wlepy mojego świetnego kanału, który ma y, pięćdziesiąt subskrypcji, y, to zapraszam na Instagrama. Są takie fajne. Kurde, czekajcie. Ogólnie są takie fajne, takie wlepki, o. Lub takie, więc możecie sobie kupić takie albo takie. Zapraszam serdecznie. I też polecam Sticker Studio, które wykonało mi te wlepki dla mnie. Zamówiłem ich jeszcze dużo więcej, spokojnie niż te, co tu są. Też okleinę ostatnio do roweru kupowałem do Santa Cruza i polecam serdecznie Sticker Studio, mega świetną robotę odwalają i polecam. A co do Santa Cruza, to nie ma go tu już w moim pierdolniku. Sprzedałem Santę, nie będę mówił za ile, ale powiem wam, że szykuje się zajebisty projekcik, nie będę mówił jaki. Zobaczycie jeszcze i no, projekcik będzie mega spoko, więc na pewno się będzie działo. Wracając do amortyzatora. Yy, mamy gotowego, przeserwisowanego yy, Foxa trzydzieści sześć, który teraz będzie mua, działał. No, ogólnie polecam serwisy u mnie, tanio.
I wszystko będzie, będzie git. Yy, dobra, ja wam wszystko pokazałem, co miałem wam dzisiaj pokazać. Yy, zapraszam na Instagrama. I przede wszystkim jeszcze jedno. Wiedzcie, że to jest yy, filmik dla zabawy i nie róbcie serwisów tak jak ja teraz pokazałem. Ja to robiłem tylko dlatego, że to jest Amor, który ma, może wam nawet uchwyci tę kamerę, nie wiem, bo tutaj ma pęknięcie, o. I tu ma pęknięcie i tłumik ma przetarty szaft i no kurwa, Amor jest na śmieci, nie? On ogólnie na śmieci, no. Sprzedałem go za trzy stówki, yy, więc zawsze sobie nie wiem. Chyba że goś go zwróci, no to wam go dam do rozlosowania, bo po chuj mi takie gówno. Yy, stojak pożyczyłem od kolegi serdecznie. Yy, pozdrawiam Mateusza, bo mnie nawet nie stać na stojak. Yy, no i Sticker Studio polecam jeszcze raz i nie róbcie tak serwisów jak ja dzisiaj. Dzięki za oglądanie, chyba wszystko. No i składam fajny projekt, ale dopiero go zobaczycie yy, za nie wiem ile. Za jakiś miesiąc wstawiam dopiero, bo się trochę spóźnię. Dobra, yy, chyba na wszystko. Wszystko, wszystko. Więc yy, dzięki za oglądanie serdeczne. Yy, I no. O chuj, przepierdol, dobra. I zapraszam do oglądania moich innych filmików, które mam dwa aż na kanale, łącznie z tym. Macie w chuj do oglądania yy, i no nie wiem, no. Subskrybujcie i lajkujcie, czy, czy coś.